Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Minecraft 1.3.2. Poprzednio mówiłem, że poza odcinkiem coś zrobię z tym reaktorem, żeby było szybciej. Otóż zrobiłem. Mamy gdzieś tutaj takie specjalne płytki. Jak się je robi, to zaraz wam pokażę. O właśnie, 9, 8 właściwie sztabek kopru wsadzamy i robi się nam coś takiego w kompresorze. Musi być ten koper z ID 30248, innego się nie da. Żeby zmienić kopry z różnych modów na jeden, był taki przedmiot, ale nie pamiętam, jak się nazywa, nazwy też nie mogę znaleźć, ale on bardzo pomagał. Jak pamiętacie nazwę, to proszę napiszcie w opisie. O, już właśnie jest. Jedna sztabka kopru została. Tutaj mamy Dense Copper Plate. Było mi trzeba ich 36. Pomnóżmy razy 4, tak było, bo chciałem zrobić 9 takich reactor chamberów. 9 razy 4, 36. 36 razy 8 wychodzi nam liczba około 250. 250, 70. Tyle kopru trzeba, to naprawdę jest dużo, ponieważ wychodzi średnio ze 4-5 staków. No i mamy te plate'y. Jedyne, co nam trzeba jeszcze zrobić, to z uranem porządek. Tak, bo z uranem nie jest tak łatwo. Tutaj wszystko działa, jak widzę. Tylko mam zastrzeżenie do jednego. Tutaj za mało desek. Jakim cudem może być za mało desek? To już deski się skończyły, ciekawe. Tutaj też się skończyły. No więc wiecie co, może bym przerobił. Może sawmill bym zaczął wykorzystywać. Podłączyłbym, ale to później. Na razie nam pary chyba tyle nie potrzeba, tu jest i tak zbiornik pełen. Tak, dobra, nie, na pewno nam nie zabraknie. Idziemy sobie na górę. Trzeba nam zrobić coś z uranu. Uranium cele. Jednak trochę inne tym razem. Bo nie ma tych zwykłych uranium celi, tylko są takie, które no są zwykłe. Robi się je w ten sposób, czyli zwykły empty cell, robiony w taki sposób i refined uranium. Tu jeszcze jakieś inne, ale to nam się przyda, a to robimy z Refined Uranium. Uran przerabiamy w kompresorze na Refined Uranium. A jeśli właśnie macie z Nether Ores i właśnie z Netheru te rudy przerabiacie, to macie chyba razy 2, więc się opłaca. Nie trzeba mi dużo tego uranu, a ja mam chyba sporo. 32. Przerobimy 32, bo tylko do tego to się stosuje. Nie ma tu takiego czegoś jak EMC, gdzie uran ma 4096 i można dwa urany zamienić na jeden diament. Tak tu niestety nie ma. Wrzucamy je więc sobie tam, gdzie trzeba. Kraftujemy powoli te 9 reaktor chamberów. Ustawiamy i powinno być gites. Skończymy w tym odcinku i ewentualnie poza odcinkiem jakieś ciekawe, no ciekawe te wymyślę. No oczywiście nie mamy, muszę jeszcze raz, jak ja nie lubię tego, że tak mi się baguje i nie wiem, co jest przyczyną tego. Więc idziemy na górę. Zaraz się dowiemy, o co chodzi. Uran. No. Musimy potwierdzić, że on jest. Raz może zniknąć, ale dwa już nie powinien. Właśnie jeżeli by była, tak jak mówiłem, przeróbka tych rzeczy, by można było spalać i gromadzić energię cieplną, nie w postaci pary, tylko w postaci no ciepła, które ogrzewa ten boiler, no to naprawdę było prosto, bo chyba z 10 źródeł energii byśmy mieli. Nie elektrycznej, a z elektryczną to nie wiem ile. Przerabiamy sobie, długo trwa, czasami jakieś przyspieszenia czy coś się przydadzą. Ale tak, reaktor chambery. Nie. Reaktor chambery. Trzeba nam tak. Machine bloków dużo, ponieważ gdzieś z 9. 9 machine bloków. Nie wiem, czy mamy, czy mamy przerobić żelazo. Właśnie nie pamiętam. No włożymy tu żelazo. Może trzeba przerobić. Dense copper plate mamy 40 robione w kompresorze. Jeden nuclear reactor, tak się robi, czyli generator i advanced circuit. Mamy dwa advanced circuity i jeden iron furnace. Dlaczego nie generator? Dlaczego nie generator? Pewnie generator mamy gdzieś indziej.
Electric Furnace i Iron Furnace. Generator robiło się z baterii. Gdzie mam te baterie? To jest Iron Furnace. Jeszcze raz. Generator, Refined Iron, bateria i Iron Furnace. Refined Iron mamy. Refined Iron. Nie mamy, to dlatego przerobiłem to żelazo. Może jakieś jeszcze żelazo mamy. Tu 6 sztabek. Tu jest copper. No więc nie za bardzo. Nie za bardzo to mamy. Więc póki co czekamy. Tu jest jeszcze Iron Ore, to fajnie. Najwyżej sobie przerobimy. Gdzieś będzie mi trzeba, mówiłem, 9 machine bloków. 9 razy 9, 81, czyli jeszcze pół staka. Przynajmniej będzie trzeba przerobić tego. Wrzucimy sobie jeszcze z pół staka. Jednak najpierw ten będzie musiał zostać przerobiony. Co dalej? Nuclear reactor. Mamy tu wszystko. Tu też tylko machine bloki zrobić. To już nie problem. Jakieś tam podłączenia i afiksy to zrobimy. A czekajcie. Zrobiliśmy chyba te szkło i kamienie do reaktora. Przynajmniej tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Gdzie ja to bym włożył? Na pewno to zrobiliśmy. Już wyłożone? No wątpię, że już wyłożone. Chociaż zobacz, a może akurat już wyłożyliśmy, tak szybko to zrobiliśmy. No nie, nie jest jeszcze wyłożone. Więc potrzebne nam to jest już. No jednak się jeszcze przeciągnie, widzicie? No ale gdzie ja to mogłem włożyć? No na pewno to zrobiłem. Reinforced Stone i Reinforced Glass. A jak nie, to zaraz to zrobimy. Jeszcze przepatrzę sobie w skrzynkach, czy gdzieś nie mam tego. To gdzie to może być? Tu jest High Pressure Boiler. Tu jest coś innego.
No i gdzie to jest? Jak nie mamy, to zrobimy sobie oczywiście. Trzeba nam do tego stone'a. Stone'a i szkło. Mamy szkło. Stone'a nie mamy, ale zaraz będziemy mieć. Tak, trzeba nam jeszcze Advanced Alloyów bardzo, ale to bardzo dużo. Mamy 6, to chyba są żarty. A, jeszcze 20 Mixed Metal Ingotów, to też trzeba przerobić. To nie wiem, kiedy przerobimy, chyba że przerobimy w tym piecu. Wątpię, że mi się przepali, ale spróbujemy, na pewno będzie szybciej. Tamten jest obciążony. Nie mamy nawet krzty węgla. Nie, tutaj się nie przerobi. Ale tutaj możemy wrzucić żelazo zamiast tego. O. Uf, o mały włos, ale tu jest woda, już spokojnie. Nie ma się czym denerwować. 41. Trzeba nam trochę więcej. 22. Tak, to zabieramy. To wrzucamy. I musimy tak czy siak węgiel mieć. No więc przygotowałem przed odcinkiem, bardzo mnie to dużo czasu kosztowało. Znaczy odpaliłem sobie Minecrafta w oknie, coś tam robiłem i to tak automatycznie się przepalało. I musiałem co jakiś czas wyjmować. Tak więc teraz... Co teraz jest mi potrzebne? Węgiel. Z powrotem węgiel, żeby przepalić Mixed Metal Ingot. Ale gdzie jest ten Mixed Metal Ingot? A nie, miałem przepalić żelazo. Cały stack? A, dajemy cały stack. 8 jest mi potrzebne. Dobra, i niech się przepala. Następnie drzwi mi nie są potrzebne. Jest mi potrzebna pewno MFSU. Zrobiliśmy już MFSU? No musieliśmy zrobić to MFSU. Gdzieś tu musi być. Nie zrobiliśmy jeszcze MFSU? No dajcie spokój. No to robimy MFSU. To co my robiliśmy w ostatnim odcinku? Chcę się zapytać. Jest Advanced Circuit, Advanced Machine Block, MFE i Lapotron Crystale. Mamy chociaż MFE? Pewnie nie mamy.
A dziwne mi się wydawało, że to już zrobiliśmy. Tak czy siak, to jeszcze jeden odcinek z tego w takim razie wyjdzie. Machine bloki, fajnie. Co mi jest potrzebne do MFE? Energy Crystale. Mamy, nawet więcej. Nie wiem po co aż tyle. Aha, bo jeszcze te trzeba zrobić, no tak. Energy Crystale i dwa razy zaizolowane złote kable. Musimy coś odłożyć. Po kolei. To by trzeba było mieć. Nie musimy mieć tego. Chociaż musimy, żeby zrobić generator. Tego nie musimy mieć. Kiedyś się to poskłada. Tak. Co ja kliknąłem? Nieważne. Raz, dwa, trzy. No wywaliłem i z powrotem. Widzicie, jakie to jest denerwujące? No po prostu istny szajs. No teraz. Raz, dwa, trzy, cztery. Trzeba jeszcze złote kable zrobić. No na pewno nie mamy MFI. Złote kable. Dwa razy zaizolowane. Jest. Robimy wreszcie to MFI. Cyk, cyk, cyk i cyk. Oczywiście wiecie, jak się robi Energy Crystale. Diament po środku i wokół redstone. A, jeszcze machine block. Co się dzieje? A, nie te kable, no tak. To muszą być złote kable, których tu nie widzę. Oczywiście od początku trzeba jeszcze raz cyk. Nie tak, cyk, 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 cyk. Cyk i cyk, i cyk, i cyk, i cyk. MFI mamy, dobra. Następnie robimy MFSU. To mamy 6 lapatron krystali. Było tu 6. Pewnie zrobiłem drugie MFI, znając życie. Machine block. Drugie MFI. Gdzie jest to pierwsze? Jak nie, to jeszcze raz zrobimy sobie więcej Energy Crystali. Jeszcze ze 4. Jeden Lapatron Crystal. Nie wiem, co się tu stało.
Gdzieś pewnie mam MFSU, ale ja go nie widzę. No nic, robimy tak, jakbyśmy go nie zrobili, bo może go nie zrobiliśmy. To mamy lapatron krystale. Dobra, trzeba nam jeszcze diamenty. 10 diamentów tylko? A, tu już 64 i 64, a. No to może i tak. 4 trzeba. Raz, dwa, trzy, 4. Żeby zrobić lapatrony, to chyba mi trzeba lazuri, którego już pewnie nie mam, bo się skończyło, ale wiem, jak skraftować. Jednak mamy. Kraftujemy lapatrony. 6 lapatronów. To jeszcze te dwa. Nie wiem, czy mi wystarczy, bo wątpię. 48. Nie tak się kraftuje lapatrony, zaraz. O ran, jeszcze trzeba mi Electronic Circuit. Mamy circuity. Jeden lapatron. Jedziemy dalej. Drugi lapatron. Trzeci. Czwarty. Piąty. I uwaga, szósty idealnie wystarczyło, jestem zadowolony. Jeszcze jeden mieliśmy. No to ewentualnie zostanie na kiedyś tam. I możemy już MFSU robić, co jeszcze nam brakuje. Chyba wszystko mamy. Tak. MFI. Advanced Circuit. Lapatrony. Lapatrony. Dobra, MFSU jest. Mamy zrobione MFSU. Czasu dużo. Teraz tak, idziemy do kolejnego. Przechodzimy do kolejnego etapu. Pamiętacie, mieczyk mamy super. Tak, co możemy zrobić? To się może przetopiło. Wrzucimy tak, jak będzie trzeba. Nie wiem, ile tych aloi nam zabrakło. I co my właściwie robiliśmy z tym. Ale okej. Dobra, teraz mamy robić machine bloki z 9 machine bloków. Ale 9 razy 8 to jest dużo. No, na razie zrobimy tyle, ile się da.
Cyk, cyk, cyk. No nie, steel leggings bez jaj. Wiecie co? Chyba nam wyjdzie tych 9. Dobra. Dwa zostały. Bo na 8 wystarczy stack. Czy coś takiego, bo to 8 już właściwie nie przepala się, bo to musi być w kompresorze. Ale czasu straciłem. Kompresor. Skompresuje mi to. Dobra, jeszcze to żelazo, no połowę staka, żeby było trochę tego, co trzeba. Teraz tak. Kable mamy. Czy mamy kable? Trzeba mi te diamentowe kable. Jak one są? One są fibre kable. Mi się wydaje, że też je robiłem. Ale może mi się gra nie zapisała czy coś. No bo dziwne mi się wydaje, że to wszystko robiłem. A tu widać nie. Nieważne, ale przynajmniej copper plate'y mi się zapisały. Tutaj... O, jeszcze takie rzeczy mamy, super. Lapatron jeszcze jeden. Electronic Circuit. Luksusy. Tutaj akurat nic ciekawego. Stick. No ale fibrę ja robiłem, chyba. Glass, fibrę, kable. Dobra, jak nie robiłem, to trzeba nam ich ze stack. Diamenty, redstone'y i szkło. Diamenty. Za mało tych diamentów. Redstone'u też będzie za mało. Diamenty, redstone'y, szkło mamy, diamenty. A ze staczek sobie weźmiemy. Będzie dobrze. Te dungeony są super. Nie wiem, ile mi go trzeba będzie, bo nie wiem, jak go będę ciągnął, ale se stack bym zrobił chętnie. No super, diamenty oczywiście. Ja nie mogę, jak mnie to denerwuje. Ta wersja gry. A właściwie to, że mi ciągle coś znika. No, może teraz mamy wszystko. Może... Za mało, co takiego? Dobra, niech będzie na razie 32, zgodzę się na to. Następnie mamy fibrę kable, dźwignia to nie problem.
Reaktor. No już 21, znowu nic nie zrobiliśmy. Mamy Dense Copper Plate'y i Machine Block. Machine Blocki poszły na coś, ale na co? Nie, Machine Blocki są tutaj. Dobra, Dense Copper Plate, Machine Block to już robimy. 9, resztę odchodzi w niepamięć. Mamy to, co trzeba, idziemy zaraz rozkładać. Się nie można pomylić. Najlepiej by tak było. Coś do podsadzania mamy? Nie, trzeba sobie dirtu wziąć. I zasuwamy. Wchodzimy sobie tutaj. Chyba to mówiłem, że będzie jeden przerwy, najwyżej się podwyższy. Czy to się w tym zamknie? Najwyżej będzie kopuła, ale chciałbym, żeby to było równo z podłogą. Tak czy siak tutaj jeszcze trzeba zmniejszyć. Tutaj ma pójść podłoga. Więc to i tak trzeba skarszować. Nie, nie chcę tego. Który to przycisk ja wcisnąłem teraz? Dobra. Poszło szybko. Szybciej niż myślałem. Obniżymy to. Jak coś podwyższyć, nie będzie problem. Nie, tu akurat jest źle. O tak zrobimy cyk, cyk, cyk. Tędy wychodziliśmy. To na razie może zostać. Dobra. Więc tak, tutaj jest podłoże. Przerwa o 1. Tu jest gdzieś środek. Dobra, tu jest środek, więc tak. Tu kładziemy 1. No dlaczego nie możemy go położyć? A, bo musi być zwykły reaktor jeszcze utworzony. Nuclear reaktor. Z tych trzech Advanced Circuit i generator. A żeby zrobić generator, coś nam tam było trzeba, już nie pamiętam. A, Refined Iron, który będę miał. O! Prawie bym spadł. Dobra. Trzeba nam wrócić.
Trzeba nam nuclear reaktor do tego, generator, a do tego Refined Iron mamy. Tu się jeszcze robi, to niech się robi. Dobra. Więc robimy to, co trzeba z pieca. Baterię powinienem mieć. Mam Refined Iron powinienem mieć. Co tym razem? Zaraz mnie szlak trafi. Dobra. Generator. Następnie na środku. Co tu już było trzeba? TO, cyk, cyk, cyk. Tu jeszcze trzeba Advanced Circuit, mamy Nuclear Generator. Przynajmniej tyle. Copper trzeba zebrać i gdzieś wrzucić, żeby się tym nie interesować już. Tak więc okej. Copper! Tu gdzieś był copper. Wrzucimy do byle jakiej skrzyni i mamy miejsce. Jeszcze to. A to jedna na drugie. Aha. Refined Uranium. Trzeba te empty cele zrobić. Czyli no 8 to nie wystarczy. Teraz tak, kabel ten nie jest potrzebny. No i znowu mi się nie zapisało. Cyk. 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 No i teraz może lepiej. Jeszcze to wywalimy. Dobra. Skoro jest tak, trzeba nam empty cele. Cyna, cyna, gdzieś cyna. Tin ingot jest. No znowu mi się nie zapisało. Widzicie, co się dzieje? Już trzeci raz opróżniam ten ekwipunek i znowu jest to samo, no. Cholera zbita. Do trzech razy sztuka. Jak za trzecim razem nie, chyba przerywam nagrywanie i nie wiem, co zrobię. Cele. Trzeba mi ich ze 30. Gdzieś jeszcze 8 miałem. To akurat będzie. 32. No i tak po prostu. Cyk, cyk. I mamy... O nie, one się nie stakują. No, ale nam zrobili. To gdzieś trzeba szybko wyrzucić, żeby to przynajmniej wziąć. Ostatnio się stakowały, więc nie wiem, w czym problem. Dobra, mamy ten generator, idziemy z nim.
27 minut. Prędko, prędko. Tutaj ma iść nuclear generator. Pod nim jeden. Czekajcie, czy to będzie dobre? Chyba trzeba wyżej go dać. Wyżej. Nie zniszczy się? Gdzie mamy nuclear generator? Nie mamy nuclear generatora, tylko reaktor chambery 6. Dobra, czyli nam zabrało za zniszczenie, czyli trzeba ewentualnie kluczem o tym go otwierać. Odkręcać, bo to uniwersal wręcz. No dobra. To by było na tyle. Zanim ten odzyskam generator, zrobię go na nowo, to troszkę minie. Do tego czasu też się przygotuję. Mamy już sporo rzeczy, więc w następnym odcinku powinniśmy skończyć ze wszystkim. A tymczasem myślę, że Wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z Wami żegnam. Cześć!